Cześć! Witajcie na moim kanale. Ja jestem Mesi, a to kolejny odcinek wyzwania Not So Berry, druga wersja tego wyzwania. I jesteśmy na pokoleniu cytryn, które jest szóstym pokoleniem w tym momencie, tak mi się wydaje. No i tak, moi drodzy, długo wyczekiwany, mam nadzieję, odcinek e, przez Was, no i przeze mnie, ponieważ uwielbiam, uwielbiam, ubóstwiam przeprowadzki. No więc opuściliśmy oficjalnie Britechester i przeprowadzamy się do miasta, w którym dosyć dawno już nie grałam, czyli do Windenburga. To chyba jedno z moich trzech ulubionych miast w grze. Przeprowadzamy się na obrzeża Windenburgu. Będziemy teraz mieszkali na wsi, w tych dwóch uroczych, jak tutaj już widzicie na screenie, bliźniakach. Wzięliśmy sobie na kupno nowych domów już kredyt, dwieście pięćdziesiąt tysięcy i całkiem, całkiem sporo kasy nam jeszcze zostało, więc większość z tego kredytu będziemy mogli, no dobra, nie większość, matematyka mesi. <laughs> Jakąś część będziemy mogli sobie już spłacić i żyć w miarę spokojnie, nie martwiąc się o raty, a w międzyczasie trochę sobie poawansujemy, przynajmniej taką mam nadzieję. No to dobra, już nie marnując czasu, pokażę Wam może dom. Wylądowaliśmy tu, no, czwarta nad ranem. Przeprowadzka trochę trwała, dłużej <laughs> niż myśleliśmy. Mały Oliver już sobie śpi w swojej nowej sypialni, w której ma zdecydowanie więcej miejsca. Wiecie, jak będzie dzieckiem, to będzie tutaj jeszcze miejsce na biurko. Nastolatek to już w ogóle przyda nam się tu więcej miejsca. Eee, nareszcie mamy to, o co mi chodziło. Jak ja mam duży dom, to wiem, że dla dzieci mi się dosłownie każda zabawka zmieści na podłodze. A że no wiecie, toddlery, no to większość zabawek mają umiejscowionych na podłodze. No to tak to wygląda właśnie. No więc, no tu macie Olivera. Mm, Julia, dlaczego ty nie śpisz? <laughs> A tutaj analogicznie e, druga, taka sama sypialnia, tylko w tym przypadku to sypialnia naszej małej Flory, która się obudziła. Nie, pocałuj na dobranoc. Nie, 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 ty śpisz do snu, użyj pieluszki do snu. No i prawidłowo. No i prawidłowo. Niech sobie śpi młoda. E, a ty chyba, dziewczyno, powinnaś iść się wykąpać. E, I Chyba to zrobimy. Dobra, idziemy się wykąpać. Zaraz wam, za chwilę wam pokażę cały dom. Śpiewaj pod prysznicem. Słuchajcie, tylko tutaj akurat dam automatyczne przełączanie. Niech będzie. Dobra, Julia niech się wykąpie, niech sobie skorzysta z toalety i o proszę, kto tu wstał? I idziemy spać dalej. <laughs> No dobra, słuchajcie, to pokazuję wam domy. Z zewnątrz może nie jest to nic specjalnego, ale postanowiłam, że zrobię po prostu takie bliźniaczo podobne do siebie domy. Niby identyczne, a jednak w środku dosyć różne, jeśli chodzi o styl, no bo ogólnie są dosyć do siebie podobne. Poszłam trochę na łatwiznę, ale strasznie mi się podobają te domki. I tak, tutaj po prawej stronie jest dom Marigold i Shona, a tutaj po lewej stronie jest dom Aurelii i Julii i one jeszcze nie są do końca umeblowane, ponieważ mamy tu kilka pokoi, no i jeszcze piwnicę w planach do zrobienia, ale to już myślę, że z czasem na spokojnie będziemy sobie dokupowali rzeczy. Dobra, wiecie co? Ja nie będę robiła klasycznego yy, gdzie ty tu biegniesz, nie do swojego domu? Nie będę robiła klasycznego oprowadzania na tabie, bo myślę, że to nie ma sensu. No jasne, chyba cię pogrzało, weź ty idź spać. Pokażę wam po prostu e, wszystko normalnie, nie? W trybie życia. E, a wy dajcie mi znać, czy jesteście zwolennikami pokazywania domu na tabie, wiecie, w takim house tourze, tu jest to, tam jest to. E, czy, czy jest to wam obojętne? Dajcie znać. Wezmę to na pewno pod uwagę przy kolejnym pokazywaniu domów. A póki co e, już wam pokazuję dom, e, dom, dom, dom Marigold, więc wchodzimy tu przez drzwi wejściowe. Jeśli chodzi o ten taki zakątek do rozpłaszczenia się, to w obu domach wygląda on identycznie. Ja nawet <laughs> tutaj ten stolik, on jest w obu domach. Muszę to w ogóle usunąć, zapomniałam o tym. Na pewno jest w obu, na sto procent. E, więc tak, tutaj mamy wejście, każdy dom ma ten sam układ. E, a tu mamy od razu e, wejście po schodach na piętro. E, tu oczywiście duży rodzinny salon, spora kanapa, tak żeby wszystkich pomieścić. Przejście do strefy jadalnianej. Oczywiście cały dom jest utrzymany w żółto, takiej beżowej kolorystyce.
E, myślę, że no pasuje to do dziewczyn. Tu może jeszcze jakieś kwiaty by się przydały, a tu jeszcze jakieś pierdoły. No ale to dobra, jest na to czas. Okej, dobra, niech ona tam idzie spać w międzyczasie, żebyśmy nie tracili czasu. Niech się wyśpią porządnie. E, więc tak, tu mamy strefę jadalnianą u Marigold i Shona, a tu mamy kuchnię. I to jest jedna z rzeczy, która e, obok dużego salonu e, mi się marzyła, czyli ładna, spora y, kuchnia, tak żeby pomieścić wszystkie sprzęty, a nie dałam tu chyba piekarnika. Nie, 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 spokojnie, powolny czas. E, oj, Flora się obudziła. E, tak, tak, żeby pomieścić wszystkie sprzęty, a jak już mówiłam, zapomniałam e, dać piekarnika, więc będę musiała gdzieś go wcisnąć. E, no, ale tak się prezentuje kuchnia e, Marigold. Tu mamy zejście do piwnicy, której na razie nie mamy, ale będziemy mieli, bo potrzebuję warsztatu koniecznie. E, tu mamy wyjście no, do takiego pomieszczenia gospodarczego, można powiedzieć. Kurczę, po angielsku to się nazywa mudroom zazwyczaj, a nie wiem, jak to się nazywa po polsku i czy to ma jakąś nazwę, czy to jest po prostu, wiecie, jakaś sień, czy co? Nie mam pojęcia. Eee, I tak, tu mamy łazienkę dla gości, która jeszcze nie jest zdecydowanie wykończona, <laughs> niestety. Muszę tu coś jeszcze dorzucić. E, tu mamy gabinet Marigold, bardzo skromny na razie, bardzo skromny. No ale no, co wam powiem, no nie będę się tłumaczyła. E, ogród mamy też jeszcze, e, w żaden sposób nie, nieumeblowany. Mamy tutaj, akurat Marigold ma basen, e, Aurelia jeszcze nie ma. Może jej po prostu dam, wiecie, taki stojący, więc tak się prezentują. O, te ogrody są no niemalże identyczne, dosłownie. Aurelia ma może minimalnie o jedną kratkę mniejszy. I, i, i już Wam pokazuję górę u Marigold, więc jak już mówiłam, dobra, może zaraz zapauzuję, bo będę musiała ludzi tutaj budzić. Tak, zdecydowanie. Mm, tak, i jak już Wam mówiłam, jak już zapewne widzieliście, e, góra jest też nie do końca dokończona, wykończona. Mamy jedną łazienkę rodzinną, taką powiedzmy w dziewięćdziesięciu procentach zrobioną, e, łazienkę rodziców, e, sypialnię z szafą. No chciałam, żeby mieli duże, przestronne sypialnie, tak, żeby można było się tu zrelaksować, poczytać i tak dalej. E, I dwa pokoje dla no, nadchodzących dzieci, tudzież na jakieś gabinety, chociaż gabinet mamy na dole, więc przypuszczam, że więcej nie będziemy potrzebowali. No dobra, więc na szybko jeszcze wskoczymy sobie do domu Aurelii i Julii i tak jak mówiłam, no ten kącik to i to! <laughs> Mesi. No dobra, tak to zrobiłam, ale jestem przyzwoitym człowiekiem, dałam im inną matę <laughs> wejściową. E, no i tak, salonik wygląda tak. Też chciałam im dać dużą kanapę, ale wiecie, w trochę bardziej klasycznym stylu, więc tu mamy tak trochę chaotycznie, domowo, dużo wzorów, różnych wzorów, no bo paleta kolorów nie jest zbyt szeroka, ale tutaj chciałam dać, wiecie, tak troszeczkę bardziej elegancko. Myślę, że nawet mi się to udało zrobić, więc no tutaj mamy sprzęt raczej pochowany, szklaneczka, szklaneczki z wodą, oczywiście roślinki, żeby to ładnie wyglądało. Tu zdecydowałam się na stół okrągły, to pokażę Wam na tabie, żeby było też widać i światło, no bo go normalnie nie widać. E, tak, tu mamy stół okrągły i na razie no jest tu dosyć pusto, e, ale no na pewno, na pewno będę coś tutaj jeszcze dodawała. No i jak już mówiłam, kuchnia jest prawie że identyczny układ. No wiecie, jak się przyjrzycie, no to widać, że jednak starałam się tu, żeby wszystko było e, inaczej, e, gdzieś tam udekorowane. Mm, ale no, żeby kuchnie miały, były niby podobne, ale różne. Więc tu już mamy taki, wiecie, trochę bardziej klasyczny ten styl. Bardzo mi się podoba ta kuchnia. Obie mi się podobają, ale w sumie gdybym miała wybierać, to chyba bym wybrała kuchnię Aurelii i Julii. No więc tak, tutaj też mamy ten mudroom, o którym mówiłam. Tu już łazienka jest trochę bardziej zapełniona, ta łazienka dla gości. Ale jeszcze coś tam, wiecie, jakiś dywanik, jakieś pierdółki bym dodała. Z czasem pewnie, pewnie tutaj pouzupełniam. Tu też mamy domowe biuro, w którym na razie nic nie mam. Niestety, ale coś dołożymy. Najpierw chciałabym więcej rat spłacić. A tu na górze, no tak, tu na górze mamy taki sam hall, puste pokoje, jedną łazienkę, która no, co wam powiem, na razie jest dramatycznie mało w niej rzeczy. Łazienka rodziców jest, no już troszkę więcej tu jest, ale jeszcze coś bym więcej tutaj <laughs> wsadziła. Chociaż z drugiej strony ten styl tu jest bardziej minimalistyczny, więc może nie ma co za bardzo zagracać. Wiecie, mamy najpotrzebniejsze rzeczy, czyli trochę kosmetyków, jakiejś tam pielęgnacji wieczornej, No i takie podstawowe rzeczy. Wow. Reszta, chciałam powiedzieć, reszta schowana w szafce, ale nie mamy tu szafki. Więc może dobrym pomysłem byłoby wstawienie tutaj jakiejś szafeczki do przechowywania, ale tak to tak dosyć, wiecie, dosyć stonowanie. Sypialnia wygląda tak. Tu dziewczynom dałam toaletkę. No i mamy oczywiście, wiecie, szafkę na ubrania, jakieś bibeloty, książki do czytania, miejsce do relaksu. No i pokój Flory, tak, która właśnie się obudziła i zaraz będziemy musieli się nią zająć. No dobra, chciałam powiedzieć, że obudziła się rozbawiona, ale okej, dobra, czyli trwało to dosłownie chwilę. Jest głodna i w sumie obie dziewczyny czują się spoko, więc tak. Może my byśmy tutaj Aurelią nakarmiły ją piersią. To po pierwsze, co się stało? Omdlenie na chodniku po przegrany wyścig z czasem przy pełnym... P- A, było to, ale to było jak jeszcze była na studiach. Dobra, za to jeśli chodzi o Julię, to chciałabym, żeby wstała i przygotowała nam coś tutaj. Podaj śniadanie, podaj, o, tosty francuskie. Ja oczywiście będę musiała tutaj, wiecie, poblokować wszystkie drzwi, żeby mi nawzajem, wiecie, nie latali specjalnie gdzieś daleko do łazienek i tak dalej. Jak widzicie, już umieściłam... O, a propos. A propos, opowiedz bajkę na dobranoc, rozpierdzielasz mnie, dziewczyno. Ej, ale z drugiej strony... Co tu się stało? Dwie pary drzwi dałam? What the heck? <laughs> Dobra ciocia usłyszała płacz dziecka z y, drugiej strony y, i co? I przybiegła do niej. Uuu, boję się. Boję się bardzo. E, ale wiecie co? Aurelią to ja bym dziś, e, nie Aurelią, Marigold, to ja bym dziś chciała, żeby ona trochę poćwiczyła. E, lekkie niezadowolenie. O, brak satysfakcji. Jak to? Ej. Nie podoba mi się to, bo jutro mamy ślub. Jutro, czyli w kolejnym odcinku. I z tego względu chciałabym, żeby ona trochę poćwiczyła i zadbała o sylwetkę. Później, wiecie, chcę, żeby po prostu ładnie wyglądała w sukni ślubnej. A potem to mnie nie interesuje. Może sobie wpieprzać hot dogi, popcorn i tak dalej. Do jednego dosłownie zdjęcia. Chociaż Pokaż się, Marii. Nie, no ty w sumie... No wygląda dobrze. No coś tam mogę ją troszeczkę pogonić, ale chyba bez szału. No na to nie pójdziemy. Siódmy poziom robotyki. Hmm. Dobra, żeby nie było, to ja trochę pomajsterkuję e, przy tym urządzeniu robotycznym, żeby chociaż do tego czwartego poziomu dobić, bo jest bida. E, my młodą karmimy, kołysz niemowlę, rozmawiaj z Florą. A czy Flora jest najedzona? Jest najedzona i teraz jest śpiąca. Oj, oj, oj. Czekajcie, właśnie, czy ja mam porozkładane? Nie mam generalnie, więc mogłabym jej przenieść jedną taką leżaneczkę, na przykład tutaj i sobie spokojnie popracować, bo jej też by się przydało popracować. No, zdecydowanie. Ona zaczyna pracę za trzy godziny. Aj, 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 aj. Nie, wiesz co? Dobra, Aurelia, słuchaj. Ty ją połóż tutaj po prostu. Połóż spać Florę. Wiem, że ona będzie niezadowolona, e, ale ona jest śpiąca, więc no nie mamy innego wyjścia. Kładziemy ją tutaj spać. E, ukołyszemy ją. Mm, tak, drzemka dla Flory.
Exenoi.
Tak jest. Ukołysz do snu. Włącz kołysankę. Wiem, że tego nienawidzisz. Mrugaj gwiazdko ma. Ale postaraj się zasnąć, słońce. No patrz, taki śliczny pokoik ci zrobiłam. Jestem bardzo z niego zadowolona. Na razie za wiele tutaj nie ma, e, ale no tak będę starała się go zagracać, bo lubię, jak, jak te pokoje dziecięce są dosyć realistycznie zagracone. Jesteśmy tak mega blisko kolejnego poziomu. Tak, tak, tak. Proszę, czwarty poziom. Jej! Fajnie by było, gdyby ona teraz się stała skupiona. Skupienie to chyba wiecie co, od rozmyślania nad y, posunięciami w szachach się robi, ale nie jestem pewna. Nie, my potrzebujemy warsztat, <laughs> bo żeby ona w takim pokoiku sobie tutaj spawała. To jest śmiech na sali. E, Flora śpi, Julia gotuje dopiero. Dziewczyno, ty to masz ruchy, my już byłyśmy wszędzie. O, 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 o. Aurelia pracuje z domu? Dobra, nie, niech idzie do pracy. Niech sobie idzie do pracy na spokojnie.
Sanzi Samwa
Marigold, niech yy, może... Nie, ty dzisiaj pracujesz z domu. Sean, ty możesz pracować z domu.
Wobi Neb Sarpi
I ty, no, pracujesz z domu. Jedna osoba idzie do pracy, to ty musisz. Przynajmniej, bo wiecie co, tak liczę po cichu, po cichu, że pomimo tego, że mamy szósty poziom, że dostaniemy ten awans. Ale no dobra, to jest zadanie wymagane do awansu, więc no raczej może być ciężko. Ona generalnie jest mega zadbana w sumie. Sean jest głodny i idzie <laughs> może w gaciach na śniadanie, typie! Ogarnij się! Ugh. Nie rozmawiaj z Julią, tylko ty weź ogarnij swoje życie, człowieku. Muszę tu dać umywalkę. Muszę tu koniecznie dać umywalkę. Weź prysznic i weź skorzystaj, chłopie. To po pierwsze. Marigold, dobra, ona sobie tutaj majsterkuje. Troszeczkę nad tym popracujemy. Yy, dobra, niedługo nasz syn tutaj się obudzi. Ja w ogóle się zastanawiałam, czy mu nie zrobić tu barierki ochronnej, ale to może zrobię Florze. On już jest chyba na tyle ruchliwy, że potrafi schodzić po schodach, nie? No, trzeci poziom poruszania się. No to rewelacja. Korzystanie z nocnika. Raczej już go nie wymaksujemy, może być ciężko. A może zdążę go wymaksować? Słuchajcie, on jest niezależny, więc powinno mu całkiem nieźle pójść. Dobra, idź skorzystaj sobie z nocnika. Przede wszystkim. Eee, czego nam brakuje? Poruszania się i wyobraźni. Nic prostszego. A to nie jest dla ciebie, skarbie? Ty już z tego nie możesz korzystać? Uuu. No to dobra. No to dobra, narysuj zwierzątko. <laughs> Narysuj nuggetsy z kurczaka, cudnie. Dobra, porysujesz sobie, a ja zaraz sprawdzę, gdzie ja mam taki, który jest dla ciebie dobry. Dobra, po prostu postawiłam wcześniej tutaj y, wersję dekoracyjną, więc no to tyle w temacie. Dobra, młody sobie tutaj korzysta z nocniczka, nasz maluch. Ja wiem, odrobinę prywatności by się przydało, ale chociaż na chwilę wam go pokażę. O, Aurelia poszła do pracy. Sean dogląda młodego. W sumie też mógłbyś skorzystać z toalety. Mm, sikaj, młody, sikaj. Dzień miłości mamy. Moglibyśmy coś zrobić dla naszej narzeczonej w sumie. A, i w ogóle miałam was pytać, czy chcielibyście też głosowanie na shortsie na sukienkę ślubną Marigold? Dajcie znać też w komentarzu, czy byście chcieli w takiej formie sobie pogłosować. Może nie aż tak dużo propozycji, myślę, że trzy, maksymalnie cztery by były, bo mam, no mam taką wizję jednak na to, jak powinna wyglądać ta suknia, więc myślę, że uda mi się coś znaleźć. No chyba że będę miała taki wybór, że nie będę mogła się zdecydować. No ale no zobaczymy. No ale dajcie znać, czy mam sama sobie wybrać, czy chcielibyście sobie pooglądać je przed ślubem. Taki, taka wiecie, wizyta w salonie sukni ślubnych. No dajcie znać po prostu. Dobra, młody. Wysikany? Wysikany. Świetnie. Ty sobie dasz radę, mama cię pooglądała. A my teraz sobie pójdziemy trochę pouprawiać jogging. Trochę czasu dla siebie w międzyczasie, bo młody tak, mu uwagi nie brakuje w ogóle. On po prostu chce się pobawić w swoim nowym pokoiku. Jedziesz, młody, jedziesz w tej swojej piżamce. E, tata jest głodny, on coś zjadł. O, wpadł na tosty francuskie. Co ty tu masz? Okaż uwielbienie. O, zajmiemy się tym. Póki co niech sobie mały tutaj porysuje trochę, a mama niech sobie pobiega. No dobra, teraz mam wyrzuty sumienia, że mówiłam cokolwiek o figurze Marigold. Wygląda bardzo dobrze. Nie mam co się tutaj jej czepiać, ale dla zdrowia, chociaż ma dosyć wysoko tą sprawność fizyczną, niech sobie trochę pobiega. Mamy tutaj tak piękną okolicę, spokojną, że no idealne miejsce do wychowywania dzieci. E, słuchajcie, Seanowi dałam tutaj, żeby pracował nad robotyką i on też już zaraz będzie miał czwarty poziom, więc fajnie. Dostanie e, awans, liczę na to. E, jak tylko zdobędziemy ten czwarty poziom, to pójdę sobie optymalizować projekty sprzętu. Kto do nas? Eleonor? Hej Julia, Milan Howell sprawia wrażenie całkiem uroczego. Nie wy... Milan? A dobra, tak, zgódź się. Jesteś samotna, jesteś wdową, co ci szkodzi? <laughs> Idź na randkę. E, dobra, kariera. Nie, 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 czekajcie, gdzie to było? Gdzie to było? Matko, gdzie jest pra... A, to nie ty. Co ja robię, kurde? Tak, kariera, inżynieria. I co my tu mamy? Optymalizuj projekt sprzętu. Świetnie. Mamy od razu następny level. Ale dobra, póki on jest skupiony, to on niech sobie tutaj majsterkuje. Później, jak tylko Marigold wróci z joggingu, o, no to pięknie. To yy, zajmiemy się yy, ankietą. O, co ty tu narysowałeś, słodziaku? Dobra, powieszę to tutaj. Słuchajcie, to nie jest Biedronka, to jest kotek, chciałam wam powiedzieć. A to są nuggetsy z kurczaka z sosem. <laughs> O, cudownie. Konik! Koniki są niesamowite. Ty lubisz zwierzęta, prawda, mały cwaniaku? E, dobra, to tyle. Jak tam twoje umiejętności, młody? Wyobraźnia, prawie trzeci poziom. Słuchajcie, on za dwa dni ma urodziny i idzie do szkoły, e, więc chciałabym, żeby przynajmniej do tego trzeciego poziomu miał te umiejętności. No do piątego to już się nie łudzę. Trudno.
D V Flina.
E, ktoś tu jest głodny,
Palifa Fippid. Oh, Sheersha Habbery.
więc czy my możemy go do wysokiego krzesełka dać? Czy my w ogóle mamy wysokie krzesełko? Nie mamy. Rozmawiaj. No dobra. Jedzenie proszę. E, mama, może ty byś tutaj otworzyła. I, i, i. Czy ja mogę w ogóle nakarmić? No tak, wysokie krzesełko, dobra. Zrobię to dla was, przemęczę się, chociaż wiem, że wysokie krzesełka są forever broken. Przecudownej y, urody nuggetsy już tutaj czekają na młodego, ale widzę, że ma w to wywalone, że chciałam go tu wsadzić <laughs> do krzesełka. Ej, one na pewno są przecudnej urody. Jakoś normalna. Dobra, nie jest źle. Matka, wrzucaj tu młodego. Jemy, jemy. I pałaszujemy nuggetsiki. A ty jesteś zmęczona? O mój Boże, czy ty jesteś w ciąży? Ja pierdzielę, weź resztki. Jak jemy, to jemy. No a ty już nie bądź taki obrażony, no. E, ktoś cię może... O, strzemnij się. Pięknie, idealnie. Główka odleciała. No i tyle w temacie. <laughs> Słuchajcie, moi drodzy, myślę, że na tym zakończymy sobie ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie, jeśli jeszcze tego nie robicie. No i koniecznie zostawcie po sobie jakiś ślad w komentarzu. Dajcie mi też znać, e, czy chcielibyście zobaczyć tego shortsa z sukniami ślubnymi. E, napiszcie koniecznie w komentarzu. E, I co? No to by było na tyle. Do następnego. Pa!